Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, w małym miasteczku na skraju magicznej doliny mieszkała dziewczynka o imieniu Tosia. Tosia była pełna energii i ciekawości, ale miała jeden problem. Nigdy nie miała na nic czasu. Zawsze spóźniała się do szkoły, na podwieczorki u przyjaciół i nawet na rodzinne kolacje. Pewnego dnia postanowiła, że musi coś z tym zrobić.
Dlaczego zawsze brakuje mi czasu? Inni zawsze zdążają na czas, a ja ciągle biegnę spóźniona. Musi być jakiś sposób, żeby to zmienić.
Tak się złożyło, że jej babcia, która mieszkała w tej samej wiosce, była znana z opowieści o dziwnych i tajemniczych miejscach. Tosia postanowiła ją odwiedzić, licząc, że babcia będzie miała dla niej jakąś radę.
Ach, moja mała Tosiu, powiedziała babcia, kiedy dziewczynka opowiedziała jej o swoim problemie. Jest sposób, by zarządzać czasem, ale nie jest to takie proste. Na końcu magicznego lasu znajduje się stary zegar czasu. Ten, kto go odnajdzie i nauczy się, jak go używać, może kontrolować czas.
Tosia otworzyła szeroko oczy. Brzmiało to jak niesamowita przygoda. Bez chwili wahania postanowiła wyruszyć na poszukiwanie zegara czasu. Babcia dała jej jeszcze kilka ważnych wskazówek.
Pamiętaj, droga Tosiu, las jest pełen magii i nie każdemu się udaje. Po drodze napotkasz na różne istoty. Niektóre z nich będą chciały ci pomóc, a inne, no cóż, będą chciały zatrzymać cię na zawsze.
Tosia, choć trochę przestraszona, ruszyła ścieżką w stronę magicznego lasu. Im dalej szła, tym drzewa stawały się wyższe, a świat wokół niej bardziej tajemniczy. Słyszała dziwne dźwięki, jakby śmiech dzieci i śpiew ptaków, choć nie widziała nikogo. Nagle przed nią na drodze pojawił się zając w złotym fraku. Skakał radośnie, a jego frak błyszczał w promieniach słońca.
Szukam zegara czasu. Chcę nauczyć się zarządzać czasem, żeby nigdy się nie spóźniać.
Zając uśmiechnął się tajemniczo.
Zegar czasu? To poważna sprawa. Ale dobrze się składa, bo znam drogę. Ale pamiętaj, w lesie wszystko jest inne. Czas płynie tutaj inaczej, a ścieżki mogą cię zwodzić. Chodź za mną, pokażę ci, gdzie szukać.
Tosia ruszyła za zającem, ale szybko zauważyła, że im szybciej biegła, tym bardziej czuła, że czas przyspiesza. Serce biło jej szybciej, a nogi ledwo nadążały. Zając skakał z lekkością, a Tosia czuła, jakby czas płynął dwukrotnie szybciej.
Zając! Dlaczego czas płynie tak szybko? Nie mogę nadążyć.
W magicznym lesie czas nie jest taki, jak myślisz. Musisz nauczyć się go wyczuwać, a nie gonić. Przestań biec, Tosiu, a znajdziesz to, czego szukasz.
Tosia zatrzymała się i wzięła głęboki oddech. Nagle poczuła, jak świat wokół niej zwalnia. Słychać było delikatny szelest liści, śpiew ptaków stał się łagodniejszy, a zając skakał teraz wolniej.
To działa!
Razem z zającem dotarli do przejścia czasu. Starego, kamiennego łuku porośniętego mchem. Po jego drugiej stronie znajdowała się wielka, zarośnięta polana, a w jej centrum stał zegar czasu. Był ogromny, wyższy niż największe drzewa, a jego wskazówki obracały się leniwie, jakby czas tutaj w ogóle się nie spieszył. Tarcza zegara była ozdobiona złotymi gwiazdami i księżycami, a wokół niego krążyły małe, świetliste stworzenia. Byli to strażnicy czasu.
Oto zegar czasu. Teraz musisz porozmawiać z jego strażnikami. Oni nauczyli się, jak zarządzać czasem, ale to ty musisz zrozumieć, co to znaczy.
Tosia podeszła do zegara. Strażnicy czasu, małe, świecące istoty o skrzydłach podobnych do motyli, zbliżyli się do niej i zaczęli cicho szeptać.
Czas nie jest czymś, co można dogonić, Tosiu. Czas to magia, która płynie wewnątrz każdego z nas. Jeśli nauczysz się go szanować i słuchać, nigdy nie będziesz się spóźniać.
Ale jak mam to zrobić?
Zegar czasu pokaże ci, jak to zrobić. Zamknij oczy i wsłuchaj się w jego bicie.
Tosia zamknęła oczy i skupiła się na dźwięku. Usłyszała spokojne, miarowe tykanie. W tym momencie zrozumiała, że nie chodzi o to, by biec szybciej, ani o to, by próbować kontrolować czas. Chodziło o to, by żyć chwilą i być w pełni obecnym. Zegar czasu przestał tykać. Strażnicy czasu uśmiechnęli się i pokiwali głowami.
Teraz rozumiesz, Tosiu. Nie musisz się spieszyć. Czas jest zawsze z tobą, jeśli potrafisz go wyczuwać.
Tosia podziękowała strażnikom i zającowi, a kiedy się odwróciła, zobaczyła, że ścieżka prowadząca do jej domu pojawiła się przed nią. Wracała teraz powoli, ciesząc się każdym krokiem, wiedząc, że zawsze będzie miała wystarczająco dużo czasu na to, co ważne.
Czas jest moim przyjacielem. Nie muszę się już spieszyć.
Od tego dnia Tosia już nigdy się nie spóźniała. Nauczyła się słuchać swojego wewnętrznego zegara, cieszyć się chwilą i zrozumiała, że czas nie jest wrogiem, lecz czymś, co pomaga nam docenić każdy moment.